You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true, true love, true to love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah.
Cześć, witajcie dzisiaj w wyjątkowym, specjalnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w większej ekipie, tak jak widzicie. Dzisiaj jedziemy na imprezę. Jeżeli chcielibyście pojechać taką Teslą na imprezę, czy na jakiekolwiek inne wydarzenie, wynająć, przejechać się, to dobrze trafiliście. Zostańcie z nami do końca filmu.
You better join in. You better grab that tambourine. Bring a bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene. Make some trouble, baby.
Co dziewczyny, jak wam się podobała Tesla?
Tesla to wspaniały początek imprezy.
Jeżeli chcecie, żeby wszyscy patrzyli tylko na was, pojedźcie Teslą.
Najlepsze bifory tylko w Tesli.
Tak jak widzieliście, Tesla nie jest samochodem tylko na co dzień. Sprawdza się też właśnie w takich okolicznościach jak imprezy czy inne okoliczności, gdzie możecie ją wynająć u mnie na stronie i spędzić wyjątkowy czas właśnie w tak wyjątkowym samochodzie, jakim jest Tesla Model X i Tesla Model S. Jeśli macie ochotę nagrać jakiś teledysk albo macie do przewiezienia V I P ów, bądź sami jesteście V I P-ami i chcecie zostać przewiezieni, to jest idealny samochód dla Was, więc odezwijcie się, napiszcie. Formularz znajduje się na stronie, strona znajduje się pod filmem. Zapraszam serdecznie do wynajmu tego wyjątkowego samochodu. Jak widać po dziewczynach, samochód dał bardzo dużo frajdy i idealnie pasował do właśnie do takiej okoliczności jak na przykład wieczór panieński, czy po prostu babskie wyjście na miasto. Jeszcze mam dla Was małe ogłoszenie. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, który polega na tym, że trzeba polajkować film, subskrybować kanał, napisać komentarz, dlaczego uważacie, że auta elektryczne są przyszłością w dziedzinie motoryzacji. I spośród tych komentarzy wybiorę trzy komentarze, które wygrają voucher na sto złotych na przejażdżkę lub na wynajem Tesli i dwa komentarze najlepsze, które wygrają trzysta złotych na, tak samo na przejażdżkę lub na wynajem. Zapraszam serdecznie do brania udziału w konkursie. Wyniki zostaną ogłoszone dokładnie za dwa tygodnie i wystarczy, tak jak mówiłem, polajkować, udostępnić, subskrybować i napisać komentarz. Także zapraszam do brania udziału i dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do wynajmu.
Pamiętajcie, wszystko jest w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!